10:41, poniedziałek 15 lipca 2024 rok. Ostatnie podrygi tego stołu. Miałam nie nagrywać, ale tak sobie pomyślałam, że może jeszcze nagram, zanim tutaj będzie, czyli zanim będzie ten blat, czyli będzie jak było i jak będzie. Drukarkę już sobie przestawiłam na szafę. Na razie, <laughs> na czas roboty. Także może żałuję, że tego jak było przed, całości nie nagrałam. Dobra. Dalej to <laughs> dalej to rozbieram. Dobra, a tymczasem na razie stop. 12:13, poniedziałek 15, 12:14, poniedziałek 15 lipca 2024 rok. Tak, przykręciłam tutaj blachę z jednej i z drugiej strony. Teraz tak, przedłużam o 15 cm blat. I teraz tak, będę musiała nawiercić ileś otworów, żeby połączyć takimi śrubkami. Także na takim etapie jestem, jednak to mi się nie przyda, ten pasek. Troszeczkę miałam problem, ale to z góry później pokażę, jak to troszkę wystawało, ale tam było, że tutaj, że to się zawija, coś tutaj, że tu się tu jest, że coś się zawija. Także mówię, dobra, niech tak będzie. Także tego nie będę przyklejała. No, wyjdzie to FC czy nie? Minimalnie jest troszeczkę wyższa. Aha, bo to ja też na deseczkach to wzięłam, żeby nie na dywanie, żeby nie ten. Minimalnie jest to szare wyżej niż to. No ale zobaczymy. Zobaczę, jak to wyjdzie. Także... Dobra, to na ten moment stop.
12:42, poniedziałek, 15 lipca 2024. Takie wiertło, taką długość nawierciłam i akurat było. Te śrubeczki wzięłam i skręciłam. Na razie te 10 śrubami na 5 tych wzięłam. Dobra, na razie stop. 14:04, poniedziałek, 15 lipca 2024 rok. Przykręciłam na razie te dwie. Niestety, ale tak musiałam wykombinować. Tej na razie nie przykręciłam, ponieważ nie wiem jeszcze dokładnie, w którym miejscu mam ją przykręcić. Te dwie wiedziałam, w jakim miejscu przykręcić, więc przykręciłam. Troszeczkę za blisko tutaj wzięłam, bo tutaj będzie jeszcze <clears throat> o, jest taka, na tym to będzie, na takim czymś. No i oczywiście odwrotnie. <laughs> Także na dwóch takich będzie. <clears throat> Ojejku. No i tutaj też za blisko przykręciłam, także ucięłam, tak, blat jest 140, a te dechy, kątowniki ucięłam po 135. Także na razie stop. 14:56, poniedziałek, 15 lipca 2024 rok. Taki stelaż mam zrobiony. Będę musiała jeszcze odkręcić te śruby. Tutaj w ogóle w jakiś, nie wiem, sęk, nie wiem, w tej jest jakiś sęk, że nie mogę w ogóle ich dokręcić. Krótsze śruby, może dziewiątki, bo to dziesiątki. Tu ósemkami przykręcałam. Ósemki już mi się kończą. W każdym razie jakoś wyliczyłam, nie wiem jak. No, pozaznaczałam, jak to ma być. 4 śruby muszę odkręcić. Ten stelaż muszę odkręcić, żeby nóżki poprzykręcać. Ale jeszcze nóżek nie mam uciętych. Będą 3,66 i jedna tam w tamtym kącie będzie do ściany przykręcone. Także dobra, to taki etap postępowania, czyli teraz cięcie nóży. Aha, i nóżki, bo to będzie blat, być może jeszcze, ojejku, jeszcze może troszeczkę kawałkami takimi, żeby wzmocnić jeszcze, no nie, może w ten sposób, nie, żeby nie były takie, no, latające, bo to jest blat, będę go szarpała, przysuwała się do stołu, do blatu, także być może jeszcze takim czymś wzmocnię. Dobra, na ten moment stop. 17:31, poniedziałek, 15 lipca 2024 rok. Tu jest krótsza nóżka. Tu wzmocnienie zrobiłam do przodu, a do drugiego przodu zrobię ten. Później jeszcze przykręciłam jeden. Lubię takie mieć kabelki. <laughs> Nie odkurzałam za bardzo, ale się śpieszę do 18, bo bym chciała jeszcze tą nogę przykręcić do ściany. Także teraz będę stawiała, będzie chwila prawdy, to jest raczej dość ciężkie. Jeszcze nie widziałam przodu. Cały czas na plecach robię. Znaczy robię <laughs> na odwrót. Także na razie stop. 17:53, poniedziałek, 15 lipca 2024. Tada! Takie biureczko sobie zrobiłam. <coughs> Jest sztywne, a ja nie mówię, nie pokazałam, ta szafa też jest sztywna, ale to i tak ja trzęsę jedną ręką. Tylko patrzę, że tutaj, jak dzisiaj zaczynałam robić, no to rysa. O, i tak sobie połączyłam. Tutaj troszeczkę jest wyżej, tu jest równo, tylko przy tym. I tu też jest równo, tylko tu troszeczkę wyszło. No, także sobie przedłużyłam 60. Taki blat. <laughs> Ojejku, dopiero teraz niedawno zobaczyłam, jak to wygląda. Wcześniej jak robiłam, to nie widziałam, jak to będzie wyglądało. Teraz muszę sprzątnąć bałagan i no niestety, ale jutro będę musiała uciąć, bo nie ucięłam. Muszę uciąć od jednej szafy do drugiej szafy 50, bo tu będzie dla kotka miejsce. Troszeczkę nie powyliczałam. Troszeczkę mi się poprzesuwało niektórych śrub. O, tutaj nie mogę dokręcić tej śruby. Także, ale jest stolik sztywny, blat jest sztywny, przykręcony do tej szafy i tam do ściany.
No także, no teraz Ewka zadowolona <laughs> będzie. Ale to chyba jakaś dziwna kombinatoryka z tym łączeniem, co nie? No takie o. Ale sama zrobiłam. O, dobra, na razie stop. 23:40, poniedziałek, 15 lipca 2024 rok. O, tak to, ojej, ale jestem zmęczona, kręgosłup mi boli. Wszystko mnie boli. O, to są moje schody. To są moje schody do łóżka. O, tak wygląda. Teraz już nie mam tego stołu w kratkę. O, tak naprawdę jeszcze dużo pudeł mogłabym wyrzucić. I tak już sporo wywaliłam. O, jeszcze tutaj są moje rzeczy te. I to pudełko, ale to pudełko to już dawno tu leży. Także musiałabym po ten. I plastikowe. Zmienię tą, co w łazience tam jest. O, tam jest rozwalona. No, te płyty do wywalenia. Kotek se spaceruje. Także już ogarnęłam trochę synowi. <laughs> O, jeszcze te dużo papieżysk tam też jest różnych. O, tutaj jest rozwalone, jeszcze jutro mnie cięcie czeka. To rozwalone to wywalę. No, tutaj jeszcze te półeczki na ten. No, a blat jest 75, 15 dorobiłam, 75 na 140. Także teraz jest akurat. No, a tam dojście do gniazdka zrobiłam specjalnie, żeby tak było. Także jeszcze teraz niedawno darłam właśnie pudełka do wyrzucenia. Także dobra. Może jeszcze sklecę, połączę te wszystkie <laughs> nagrania dzisiaj. A tymczasem na razie stop, ale pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą to oglądać, tego słuchać. Pa, pa.